Cześć wszystkim, z tej strony Bojda Vlog. Zapraszam was do oglądania mojego nowego wideo. W dzisiejszym filmiku wam chcę pokazać, jak się objeżdża Tatry dookoła na rowerze, więc zachęcam do oglądania, bo będą najciekawsze urywki wybrane z tego, z tej trasy, więc będzie się działo. Zaczynamy. Dojechałem na miejsce o dziewiętnastej. W miarę trasa wyglądała i nie było jakichś problemów. Teraz idę się przespać i rano z tobą i zaraz jadę w trasę, żeby to, żeby to zdobyć i, i że idzie, że trzeba dążyć do realizacji swoich marzeń i wierzę, że to się jutro stanie. Dzień dobry wszystkim. Stanąłem już o trzeciej, a teraz jest za piętnaście czwarto i jadę w trasę. Przygotowany i z Doliny Strążyska będę startował. Zapowiada się ciekawie, pogoda w miarę no, dopisuje, nic tylko jechać i będę dalej relacjonował tę trasę, jak, jak to przebiegło. Teraz kieruję się na Łysą Polanę i potem na przejście graniczne i potem pojadę dalej. A jeżeli o piątej już przy Łysej Polanie. E, tak to w miarę szybko mi poszło i teraz jadę przez przejście graniczne na Słowację. No i tam przede mną w miarę czasowo to tak tu idzie i w miarę dobrze, że jest zaoblekany też. Jademy dalej, żeby zdobywać, no bo daleko <laughs> droga jest przed nami. Dopiero chyba jedną dziesiąt, jedną dwudziestą, że dopiero pokonał. Pierwsza przerwa o pół szóstej. Przejechane ile? dwadzieścia pięć kilometrów. Trzeba coś zjeść. Na razie, na razie zbytnio też nic nie widać, jedynie księżyc, jedynie księżyc świeci. Jest szósta dwadzieścia pięć. Przejechałem przez Jaworzynkę Tatrzańską, Dziar, Kotlinę i teraz wjeżdżam na drogę pięćset trzydzieści siedem i teraz jest trzydzieści kilometrów podjazdu, więc ciekawie się zapowiada. I też temperatura jest cztery stopnie. O, w jednej miejscowości było tablica i cztery stopnie, więc ciekawie. No w miarę, że jest zaoblekany, ale czuję, że, że ten, że jest chłodno.
A teraz chwilę zatrzymałem się na zrobienie zdjęcia i filmiku na e, Łomnicę e, w oddali. E, pogoda się zaczyna przejaśniać. Jeszcze słońca nie widać, ale jadę dalej. E, drogą pięć trzy siedem. pięć trzy siedem. E, na razie nieźle. No, nogi mam zmarznięte, a tak e, generalnie to wszystko w miarę. E, przejechane je prawie pięćdziesiąt kilometrów, czterdzieści i osiemdziesiąt trzy. I cisnę dalej, bo kaj, kaj tam do dwustu. E, przerwa e, przy sześćdziesięciu, e, przy sześćdziesięciu czterech kilometrach w Chyżne Hagi. Robię przerwę, trzeba coś zjeść, e, słoneczko to świeci. Tak e, to czas na przerwę. Bojda vlog robi przerwę i no, dzisiaj nie wybieram się nikaj w góry. Jadę rowerem. O dziesiątej zero zero mam przejechane stówkę. Na jednym i na drugim też to sprawdzą. No tu jest prawie stówka. Żeby było, że tam, bo różnie były włączone. Jest tu o dziesiątej jeszcze Liptowski Peter. Sprawdzą też to na telefonie, to stówka przekroczyła nieźle. Na razie nie ma problemów, na razie w miarę to idzie i jadę dalej, bo trzeba jechać. No niby gadają, że na wieczór się kapkę mu pogorszyć, ale nie odpuszczą, bo chcę przejechać, zdobyć tę trasę i, i jadę dalej. No. Ale zatrzymaj się na chwilę, żeby wam to pokazać, że stówka właśnie e, przekroczyła. E, przerwa. Przejechałem sto szesnaście kilometrów i mój organizm potrzebuje regeneracji. Zaczynam czuć już barki i w ogóle słaby że je. Muszę sobie na chwilę zrobić przerwę i jadę dalej. No ale kapkę dłuższą przerwę zrobię, bo, e, bo muszę się zregenerować. Tak to nie idzie od razu wszystkiego.
No i dzisiaj nie ma co oszczędzać. Dobra, jemy. Smacznego wszystkim. E, za mną już Krywań, Narodowo Góra Słowacji. Teraz lecę dalej, teraz zatrzymałem się tu na razie przy Skansen Pribylina. Sprawdzić e, trasę, czy dobrze jadę. E, przejechane sto dwadzieścia pięć kilometrów, minęła dwanaście. Niezły czas. Chcę wam też tak nagrać. Przestają mnie boleć barki, ale zaczął mnie kolana boleć. Prawdę mówiąc, daleko że je od chałupy, nie pomyślałbym, że w tym roku taką trasę se wezmę. Już się przygotowywałem do tego, ale nie sądziłem, że, że taką trasę zrobię. Kumpel mnie zmotywował do tego, żeby to zrobić, żeby, żeby to, żeby to wykonać, że trzeba realizować jakieś swoje plany, swoje marzenia i że jadę i je do tego właśnie pogoda i, i jadę. No, tyle jeszcze trochę przede mną, ale wierzę, że to do rady. Ale będziemy kontynuować. Jademy! Teraz je podjazd do Zuberca. Tak maksimum jadę osiem na godzinę. O, daję wycisk. Pogoda na razie się trzyma. Coś w moim stylu. No teraz dojechałem do Zuberca. O której? O, za dwadzieścia drugą. Minią kościół. Nie będę się kierował na Orawicę. Chyba nie tu. Będę zaraz sprawdzał, w którym miejscu mu skręci, bo to taki niepewne. Prawie sto pięćdziesiąt kilometrów. No, już zmęczeni powoli się zaczyna dawać we znaki. Ale jeszcze pogoda się utrzymuje. O, na chwilę zatrzymać, podziwiać się, ile się przejechało i teraz jadę przez Orawicę. E, e, zostało tam gdzieś do Orawicy dwanaście kilometrów. I najszybszą prędkość, jaką żem uzyskał na razie, to było sześćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę. Dość czas. Nie zarejestrowałem tego, bo cały czas kamerki nie mam włączonej.
Jest za piętnaście piąto, a ja na moim liczniku jest sto osiemdziesiąt siedem kilometrów. I teraz zjazd został do Zakopanego na dół. E, dojechałem na miejsce, jeżeli przy aucie. Zajęło mi to ponad e, trzynaście godzin i wyszło sto dziewięćdziesiąt cztery i pięćset metrów. A go dali, że miało być dwieście kilometrów dookoła Tatr, ale do ich rady w jeden dzień to objechać. Ledwo o mało bych tu nie dojechał, bo jeszcze facet wyjeżdżał ze sklepu i, i zajechał mi drogę i ledwo że wyhamował do niego, ale dzięki Bogu, że do, dołech rady. I więc e, idzie to zrobić w jeden dzień, e, sprawdziłem, bo to też był kolejny mój cel i wierzę, że i wy też dowocie radę swoi, realizować swoje plany i cele i że doście to wszystko, to trzeba przełamywać swoje bariery. Więc zachęcam każdego, który to ogląda, że jeśli masz marzenia, to realizuj i dasz rady po prostu, a nie, że nie do rady. No też do ich rady nie sądziłem, <laughs> że w pewnym momencie mnie, że, że już nie dojadę, ale do ich rady i temu to nagrywam i prze... pozdrawiam każdego, który to ogląda. I mo możecie lajkować i subskrybować mój kanał, jeśli wam się podoba. I zapraszam do kolejnego mojego filmu, który puszczę za niedługo. Bojda vlog.